Witam serdecznie w kolejnym dniu kwarantanny przeciwko wirusowi koronawirus. Ponieważ mamy taką sytuację i każdy się zastanawia, jak może sobie pomóc, jak możemy ustrzec się przed tym wirusem, chciałabym się podzielić z Wami, moi drodzy, takimi przemyśleniami, które tutaj właśnie wyczytałam i w ogóle i stosuję sama, aby w jakiś sposób sobie po prostu pomóc. Jak możemy się wzmocnić, nawet uchronić przed tym koronawirusem, o ile jest to możliwe. Wiemy dobrze, że na takie wirusy nie działają żadne antybiotyki ani dostępne środki farmakologiczne, ale możemy sobie wspomóc nasz organizm poprzez stosowanie naturalnych metod, naturalnych substancji, ziół. Jeszcze chwilkę, zanim do tego dojdę, które to możemy stosować, takie zioła i substancje. Tak więc przede wszystkim, jeżeli chcemy ustrzec się przed tym koronawirusem, to oczywiście to, że będziemy unikać kontaktów, chodzenia po różnych sklepach i to, co zaistniało w tej chwili, po prostu unikamy kontaktów z innymi osobami oraz podróżami wszelkimi, to możemy sobie wspomóc nasz organizm poprzez troszeczkę uniknięcia tego uczucia strachu, lęku takiego, tak, który niestety, ale osłabia nasz układ odpornościowy. Musimy o tym pamiętać, że ciągłe takie czytanie informacji, wysłuchiwanie i tylko liczenie, ile to ofiar już dopadło ten koronawirus i co to się dzieje na całym świecie, to naprawdę nam to wcale nie pomoże. Takie stany lękowe niestety, ale bardzo osłabią nasz układ odpornościowy. Tak więc starajmy się w miarę możliwości nie nadsłuchiwać ciągle tych wiadomości. Lepiej sobie troszeczkę udać się na jakiś spacer do lasu, troszeczkę zrelaksować się, posłuchać jakiejś muzyki relaksacyjnej. Mi się wydaje, że będzie to dużo korzystniejsze dla naszego organizmu. Również sen. Bardzo ważny jest sen dla nas. Dlatego zamiast siedzieć całe noce gdzieś tam nadsłuchiwać i czytać w internecie różnych informacji, postarajmy się, aby jednak usnąć. Jeżeli mamy problemy, są do tego różne zioła, które możemy sobie wypić przed snem. Możemy ćwiczenia oddechowe również robić. Bardzo fajna jest metoda butejki. Także też pamiętajmy, że sen będzie tutaj bardzo ważnym czynnikiem. Jak jeszcze się możemy obronić? Kolejną obroną, uważam, będzie nawilżanie pomieszczeń, wietrzenie również. Nawilżanie. Nie zapominajmy o tym. Możemy również przecież nawilżać organizm poprzez picie różnych ziół, herbatek z dzikiej róży, z maliny, rokitnika, czarny bez.
One nam dostarczą również wielu witamin, takich właśnie, które będą nam uszczelniać nasze naczynia krwionośne. Głównie rutyna, witamina C jest bardzo ważna, prawda, do takiego. Także pijmy, pijmy te herbatki różne i zioła. No i przede wszystkim ten nasz układ nerwowy. Dbajmy o to, abyśmy mogli troszeczkę wyciszyć nerwy. Znajdźmy swoją metodę na uspokojenie. Na pewno nam to troszeczkę pomoże. No a teraz przejdźmy do tych substancji, do tych ziół, które nam pomogą na pewno wzmocnić nasz organizm. To na pewno będzie czosnek. Czosnek wszyscy znamy i wiemy, możemy go stosować na przeróżne sposoby. Ja nie mówię o jakiejś nalewce, którą trzeba tam potrzymać ileś czasu. Nie. Ten czosnek można od razu zastosować. Można go zmiażdżyć i jest to bardzo ważne, aby rozgnieść go, ponieważ on wtedy uwalnia alinazynę, która to jest takim związkiem aktywnym i ona właśnie odpowiada za niszczenie tych wirusów i patogenów. Więc sobie zmiażdżyć taki ząbek. Ja nie mówię tam kilka ząbków zaraz, ale wystarczy jeden ząbek sobie zmiażdżyć, rozsmarować to na masełku, przykryć to czymś tam na chlebku. Wtedy naprawdę tak się nie czuje, że się je ten czosnek. Można to zrobić z mlekiem sobie i wypić. Czosnek można praktycznie do wszystkiego dodawać, tak? Czy do mięska jakiegoś, czy... Tak jak mówię, najprostszy sposób to jest rozetrzeć i na chlebek, na masełko sobie rozetrzeć i zjeść. <clears throat> Skuteczność czosnku to już jest tak sprawdzona od ho, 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 że zwalcza przeróżne, przeróżne wirusy grypy, zapalenia płuc, także jest niesamowitą rośliną. Dlatego zawsze będę zachęcać. Jeżeli przeszkadza komuś ten zapach po zjedzeniu czosnku, to można sobie, czy w czasie jedzenia, można i z miodem, z cytrynką sobie go wypić. Wtedy nie czuć tego czosnku. Po zjedzeniu można sobie przegryźć zieloną pietruszką. Kolejną taką wspaniałą rośliną, która bardzo pomogła podczas leczenia grypy, będzie czarny bez. I te substancje, które są właśnie w owocach bzu czarnego, one hamują wirusa grypy na przykład. Więc też będą bardzo fajne, dobrze działały. To mogą być syropy z czarnego bzu, mogą być herbatki. Warto się zainteresować tą roślinką.
Następną rośliną będzie oregano, którą stosujemy bardzo często w kuchni jako, prawda, przyprawa. Również ma silne działanie przeciwwirusowe. Można to połączyć z jakimś innym ziołem, na przykład tymiankiem. Zalać sobie przygotowaną po troszeczku, po łyżeczce, zalać sobie szklanką gotowanej wody albo pogotować 5 minut, przecedzić i wypić. Można posłodzić sobie to miodem. Można sobie zrobić taką mieszankę również oregano, goździka wrzucić, szczyptę cynamonu, trochę cytryny, miodu i też wypić. Niesamowitą kolejną rośliną będzie imbir. Imbir leży praktycznie w każdym sklepie, słuchajcie. Świeży, najlepszy imbir, który możemy sobie pokroić w plasterki, dwa plastereczki imbiru, zalać gorącą wodą, dorzucić do tego jeszcze z dwa goździki, posłodzić miodem, cytryny trochę wycisnąć. Cudowny napój. Wzmocni niesamowicie cały układ oddechowy, nawet jeszcze uspokoi nasz żołądek, jelita. Imbir jest stosowany w przeróżnych syropach. Można sobie samemu zrobić syropek, ale można najzwyklej po prostu zalać go, tak jak powiedziałam, wodą i sobie po prostu taką herbatkę pić. Jest niesamowity. Tak jak już wspomniałam, goździki to jest nasza przyprawa, ale jest niesamowita. Ona po prostu sprząta niesamowicie nasze bakterie, wirusy, grzyby, pasożyty. Czyni naprawdę porządki w naszym organizmie. Hamuje procesy zapalne, co jest bardzo istotne, więc też warto sobie takiego goździka wrzucić jednego, dwa do herbatki, a z imbirą i z cytrynkiem, z imbirem, z cytrynką będzie super, super. Oczywiście maliny nie muszę nikomu przedstawiać. Malina też ma wspaniałe działanie przeciwwirusowe. Też ją często stosujemy, tak samo jak i lipę. Propolis na pewno też każdy zna. Czy mleczko pszczele. Też fajne. Kolejną rośliną taką też przeciwwirusową, można powiedzieć, która bardzo często jest też podczas jakiejś grypy stosowana, to będzie tarczyca bajkalska. Też warto się nią zainteresować. Tą roślinę nawet stosują w czasie leczenia boreliozy, więc naprawdę jest bardzo fajna.
Myślę, że znacie Państwo, na pewno znacie, kochani, te rośliny i w domu na pewno, w niejednym domu znajdują się nawet te zioła. Czy to w kuchni właśnie jako przyprawy, ale takie rośliny jak czosnek, imbir, to jest naprawdę w każdym sklepie. To jest dużo lepsze niż ten produkt z apteki. No z kolejnych ziół to mogę wymienić naprawdę bardzo, bardzo jeszcze wiele, na przykład prawoślaz, siemię lniane również ma działanie takie fajne, no lipa, jak już wspominałam, dziewanna, nagietek, rumianek, przecież rumianek jest niesamowity. Raz, że uspokoi nasze nerwy również, uspokoi żołądek, ale też jest bardzo takim bogatym we flawonoidy na przykład. Zielona herbatka. Zielona herbata również ma działanie lecznicze wręcz, więc też można popijać. Skrzyp, głóg, szałwia przecież też jest wspaniała. Melisa, dziurawiec, bazylia, traganek. To są naprawdę zioła, którymi warto się zainteresować i do których stosowania naprawdę bardzo serdecznie zapraszam do używania. Także pamiętajmy, żeby nasze emocje troszeczkę wyciszyć w miarę możliwości, wysypiać się, stosować, wietrzyć pokoje, nawilżać, jeść więcej owoców, to są witaminy naturalne, oraz stosować te napary, napoje z ziół, które naprawdę nam wzmocnią wspaniale organizm, cały układ odpornościowy, a przecież o to chodzi, aby się nie dać temu koronawirusowi. Tak polecam serdecznie do stosowania tego i zachęcam. Życzę dużo, dużo zdrówka.